Zakończyła się druga runda pierwszych szachowych mistrzostw seniorów państw Grupy Wyszehradzkiej w Ustroniu. Dzisiejsza partia przyniosła dużo więcej nieoczekiwanych rezultatów i bardzo wiele interesujących i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Przejdźmy do podsumowania wyników rundy drugiej. Widzimy je na ekranie. Na uwagę naszą przykuwa wynik na drugiej szachownicy, gdzie Paweł Flis kolorem czarnym pokonał rozstawionego z drugim numerem startowym Franciszka Piechockiego. Jest to spora niespodzianka. Dalej widzimy też remis na szachownicy trzeciej, między innymi, i na szachownicy na przykład 15 też niżej notowany zawodnik pokonał wyżej rozstawionego gracza. Kojarzenia na rundę trzecią prezentują się następująco. A teraz przejdźmy do najciekawszych moim zdaniem momentów rundy drugiej. Pierwsza pozycja pochodzi z partii Elżbiety Sosnowskiej z Mirosławem Słowińskim i w pozycji na szachownicy czarne mają dość sporą przewagę ze względu na bardzo aktywne położenie wszystkich figur, a szczególnie wycelowany atak w pionka G2, co za tym idzie w króla białych, będzie tutaj bardzo kluczowy. Do tego figury białych są bardzo pasywne. Wieża na A1 jeszcze nie wyszła do gry, goniec na F1 pełni rolę defensywną. Ostatnim ruchem białych było goniec C1 E3. Czarne zdecydowały się na posunięcie hetman C2. Z jednej strony wymiana hetmanów wydaje się, że nie powinna być dobra, jeżeli mamy przewagę w ataku, natomiast w tym wypadku wymiana hetmanów pozwala na infiltrację drugiej linii białych i w związku z tym dużo łatwiejszy atak na pozycję króla białych. Bicie jest wymuszone, wieża bije C2 i teraz z jednej strony czarne w dowolnym momencie będą mogły zbić pionka na B2, a z drugiej wcelowują się w pionka G2 z kluczową groźbą skoczek bije E3 z następnym goniec G2. Co jeszcze ważniejsze, białe w tym momencie nie mogą sobie pozwolić na próbę wymiany białej czarnej wieży z C2, bo wtedy następuje skoczek bije E3. Jeżeli wieża zbije, to następuje strata wieży, a jeżeli wieża zbije wieżę, to teraz poskoczek bije C2. Czarne zostają z figurą przewagi, także duża przewaga materialna, więc tak białe zagrać nie mogły.
Grająca białymi zdecydowała się na ruch goniec D4, ale to po skoczek F4 prosi się wyłącznie o kłopoty. Teraz pionek na G2 jest nie do obrony, aż cztery figury go atakują, wyłącznie dwie bronią, także nie ma szans na odratowanie tego pionka. I zakończenie partii jest dość widowiskowe. Wieża C1 i ofiara jakości wieża C bije G2. I teraz białe forsownie zostaną zamatowane, natomiast w partii ten mat powstał w, wydaje mi się, że najszybszy możliwy sposób. Przyjęcie ofiary goniec bije G2, goniec bije G2, król G1 i skoczek H3 mat. Pionek H2 odbiera jedyną możliwą ucieczkę królowi białych, a wszystkie inne pola są przykryte przez figury czarnych. Także bardzo, bardzo ładne wykończenie partii. Przejdźmy do drugiej pozycji, która jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Pochodzi z partii Bogusława Czepczyńskiego ze Sławomirem Kraińskim i w pozycji na szachownicy białe mają pionka przewagi, natomiast ich skoczek na D4 w tym momencie jest bardzo narażony na atak. Aż trzy figury go atakują i bardzo trudno poradzić sobie z obroną tej figury. Jednocześnie goniec czarnych białopolowy z pola H3 bardzo dobrze oddziałuje na pozycję białych i uniemożliwia taką naturalną obronę pionka poprzez E3, gdyż wtedy nastąpiłoby goniec G4 z motywem szpili na hetmana i na wieżę. I w partii białe postanowiły najpierw wyprowadzić gońca, goniec F4 i ten ruch ma na celu zablokowanie linii czwartej przed wieżą czarnych, żeby po ruchu wieża D8 zagrać posunięcie E3. Ale tutaj grający czarnymi Sławomir Kraiński znalazł bardzo ładny motyw taktyczny, który umożliwia mu zdobycie figury. Wieża bije D4. Z jednej strony zdobycie skoczka, z drugiej atak z odsłony na hetmana i co ważniejsze, wieża również broni hetmana. Zatem nie możemy zbić wieży pionkiem, ponieważ stracimy hetmana, a po biciu hetmanem na d5, tak jak było w partii, następuje wieża z d4 na d5 i czarne zostały z figurą więcej i partię za momencik wygrały. Natomiast co ciekawe, okazuje się, że była możliwość uratowania tej pozycji, która wydawała się nie do uratowania. Trzeba było zacząć od dość dziwnego posunięcia goniec E3. Należało jednak przewidzieć, co się będzie działo po ruchu wieża D8, przygotowującym proste zbicie na D4 i zdobycie figury. Wieża D2. Białe na razie w dość enigmatyczny sposób przestawiają się.
Goniec bije d4. Teraz wieża d1. Ruch mający na celu wzmocnienie ataku na gońca na d4 i jednocześnie utrzymanie związania po linii D. I teraz już po ruchu na przykład h6 będzie można zagrać goniec bije d4 i po wieża bije d4 na przykład hetman d5 pozwoli na zdobycie przewagi materialnej, gdyż po zbiciu na d5 odbijamy czarną wieżę. Dlatego tutaj na taki naturalny ruch hetman e5 też nie będzie prawidłowy ze strony czarnych, bo po goniec bije d4 okazuje się, że teraz problem nie będzie tyle ze związaniem, co z ósmą linią. Zobaczmy. Wieża bije d4, wieża bije d4 i jeżeli czarne teraz odbiją wieżą na d4, to następuje hetman a8 szach i nie ma obrony przed matem na linii ósmej. Natomiast czarne mogłyby jeszcze dość mocno skomplikować życie białym w tym momencie, grając ruch hetman c6. I teraz trzeba byłoby zauważyć, że goniec bije d4 nie przynosi pożądanego efektu, gdyż następuje odbicie wieżą z d8 na d4, wieża bije d4, wieża bije d4. I teraz jeżeli hetman zbije hetmana, to następuje wieża d1 mat, natomiast jak wieża zbije na d4, to hetman c1 mat za chwilkę. Hetman c1, hetman d1, czarne wygrywają. Więc goniec d4 nie można było zagrać, dlatego trzeba byłoby zagrać jedyne sensowne posunięcie hetman h5 <clears throat> z atakiem na gońca na h3, goniec g4, atak na hetmana i teraz kolejny ważny ruch hetman a5 z atakiem na wieżę. Białe co ruch próbują wzmocnić, próbują zaatakować którąkolwiek z figur niebronioną czarnych i dzięki temu zyskują czas na to, żeby prędzej czy później odzyskać swoją straconą figurę. Ale okazuje się, że teraz po wieża d5 hetman białych jest atakowany, a musimy pamiętać, że cały czas białe mają figurę straty. Więc w tym momencie okazuje się, że jedynym prawidłowym ruchem jest zagranie hetman bije d5, oddanie hetmana za wieżę, czyli teraz czarne chwilowo mają wieżę za hetmana i gońca, czyli wydaje się, że przewaga nie do zniwelowania, ale okazuje się, że po wieża d4, wieża d4, wieża bije d4, zarówno hetman, jak i goniec są pod biciem. I jeżeli czarne próbowałyby obronić jednocześnie hetmana i gońca, ruchem na przykład hetman f5, to dostałyby mata na polu d8 po ostatniej linii.
Zatem trzeba by zagrać ruch na przykład hetman A5 i po wtrąceniu ruchu B4, hetman B6, wieża bije G4, mielibyśmy pozycję, gdzie białe miałyby wieżę, pionka i gońca przeciwko hetmanowi. Ale ten wariant był naprawdę, naprawdę bardzo skomplikowany i myślę, że niewielu ludzi na świecie mogłoby taki wariant policzyć w niewielkim czasie, bo przypomnę, że zawodnicy grają tempem 60 minut plus 30 sekund na partię, więc nie dziwne, że grający białymi nie podołał znalezieniu takiego dość niesamowitego wariantu ratującego. Ale grający czarnymi Sławomir Kraiński dość pewnie taką niefrasobliwą grę swojego przeciwnika wykorzystał i partię zwyciężył. I ostatni moment, który przygotowałem, pochodzi z partii z drugiej szachownicy, o której już wspominałem, Franciszek Piechocki kontra Paweł Flis. I na szachownicy mamy końcówkę z jednopolowymi gońcami, gońce białopolowe i pionek na F4 u czarnych. I ogólnie w tym momencie pozycja jest jeszcze remisowa, natomiast trzeba się wykazać pewną precyzją. Jaki jest motyw remisowy dla białych? Białe będą chciały uniemożliwić pionkowi czarnych wejście na linię trzecią. No nie tyle na linię trzecią, co na białe pole, ale w tym wypadku sprowadza się to do linii trzeciej, czyli na przykład jeżeli będzie zagranie F3, no to wtedy goniec zbije na tego pionka na F3 i otrzymamy pozycję remisową. Zatem to jest plan białych, natomiast planem czarnych będzie przesłona przekątnej, po której atakuje goniec biały, czyli w tym wypadku to jest ta przekątna. Czarne chcą przesłonić tę przekątną gońcem, żeby umożliwić swojemu pionowi marsz. I grający czarnymi wykonał manewr goniec D3 z planem zagrania goniec F5, goniec H3, goniec G2. Bardzo, bardzo ładny manewr, natomiast białe jeszcze oczywiście mogły się obronić, natomiast nie zagrały poprawnie i partię przegrały. Goniec C6, goniec F5. I teraz trzeba było się białymi zastanowić, w jaki sposób możemy tutaj uniknąć manewru czarnych, to znaczy goniec H3, goniec G2. Chcielibyśmy kontrolować pole G2 dwiema figurami. Więc jedynym remisującym ruchem byłoby tutaj zagranie król F1, żeby po goniec H3 mieć możliwość zagrania król G1 i dzięki temu kontrolujemy pole G2. Jeszcze czarne oczywiście mogłyby spróbować zagrać na przykład ruch goniec G4 planem goniec F3, więc tutaj gra białych nie byłaby z pewnością łatwa ani przyjemna, natomiast jeszcze tutaj partię można było w tym momencie próbować ratować.
Jednak w partii nastąpiło posunięcie goniec D5 i po goniec H3, król G2, goniec G2. Okazuje się, że teraz pion bez żadnych przeszkód uda się na pole F2, bo gońca oczywiście nie można zbić, bo po biciu mamy trywialnie wygraną końcówkę pionową. Dlatego w partii nastąpiło goniec C4, ale F3, król E3, F2, goniec D3. No i teraz celem białych jest uniemożliwienie zagrania F1, a czarne muszą tego uniknąć. Chcą wejść swoim pionem na F1 bez możliwości bycia zbitym, dlatego muszą ponownie zająć tę przekątną gońca. Goniec C6, goniec C4, król G2, goniec D3, król G1 i teraz manewr goniec G2, goniec F1 ze strony białych. Goniec F4, goniec G2, król G3, goniec F1, goniec F5. Białe próbują jeszcze zagrać gońcem na H3, żeby mieć cały czas kontakt z polem F1, ale to po goniec C4, goniec H3, goniec D5. Okazuje się, że białe nie mają żadnego dobrego posunięcia. Teraz czarne kierują się na G2, żeby przesłonić tę przekątną. Teraz jeżeli białe wykonają jakikolwiek ruch królem, nastąpi goniec G2 i po zbiciu nastąpi zbicie i w następnym ruchu F1. Natomiast jeżeli białe odejdą gońcem, to nastąpi po prostu F1. Także końcówka nie była łatwa do wybronienia się, natomiast trzeba pochwalić grającego czarnymi Pawła Flisa za bardzo ładną końcówkę, bardzo ładną technikę w manewrowaniu gońcem, szukaniu odpowiednich pól i odpowiednich przekątnych dla swojego gońca, żeby uzyskać promocję piona. I w tej pozycji białe się poddały. Także tak prezentuje się runda druga i zapraszam na podsumowania kolejnych rund.